Na, pro- na program Siła Uśmiechu zaprasza sponsor. Klinika stomatologiczna Corten Dental Elite. Czy wiesz, że ponad pięćdziesiąt procent ludzi uważa uśmiech za pierwszą rzecz, na którą zwracają uwagę podczas poznania nowej osoby? Wniosek jest prosty. Warto zadbać o biały i zdrowy uśmiech. To prostsze niż myślisz i wcale nie będzie bolało. Za chwilę przekonasz się, co oznacza siła uśmiechu. Na początek kilka pytań, które wszyscy chcielibyśmy zadać.
Słuchajcie, moja dziewczyna non-stop wpada na pomysł, żeby robić jakieś przemeblowania. Każe mi dźwigać i nie zastanawia się nad tym, że popękają mi od tego zęby.
No, serio? Ojej, biedny.
No, biedny.
Czy od noszenia ciężarów mogą wypaść zęby? Pewnie mogą. Natomiast na pewno od dźwigania dużych ciężarów mogą ulec zniszczeniu, pęknięciu, złamaniu. Więc osoby, które wykonują taką pracę albo mają taki, takie hobby, że dźwigają duże ilości ciężarów, powinni nosić specjalne nakładki, które chronią te zęby przed zniszczeniem.
No to się czasem zdarzy nie umyć zębów. No wiadomo, wszyscy na kanapie, siedzę do późna, no.
Ja bym nie poszła spać bez mycia zębów.
Jeśli zasypiamy z nieumytymi zębami, to wtedy wydzielanie śliny jest zdecydowanie mniejsze i jak gdyby ochrona ta naszego organizmu przed próchnicą jest dużo mniejsza i łatwiej o próchnicę.
A czy wraz z usunięciem zębów mądrości traci się trochę rozumu? Tak pytam dla kolegi.
Proszę się nie obawiać, usuwamy tylko zęba, rozum pozostaje, jeśli jest.
Czy można bagatelizować porady specjalistów? Oczywiście, że tak, z tym, że z czasem problemy z uzębieniem będą narastać. Przekonała się o tym pani Bożenna Pawlina Maksymiuk. To niezwykła osoba, która mieszka w malowniczym miejscu. Przenosimy się do Husinki w województwie lubelskim.
Jestem szczęściarą, bo robię to, co lubię. To znaczy kontynuuję swoją pracę zawodową obecnie, a zajmuję się niematerialnym dziedzictwem kulturowym obszaru nadbużańskiego.
Brzmi bardzo ciekawie. Szkoda tylko, że nie widzimy pani twarzy.
Mama nie tylko jak ktoś obcy przychodzi, to się zasłania, bo również przy domownikach, też i przy dzieciach. No wiadomo, wstydzi się, ma dyskomfort duży.
A wszystkiemu winne są zęby, a raczej ich brak.
Częste kontakty z, z ludźmi no, deprymują mnie i nie mogę mówić szczerze i z radością o tym, co tworzę, bo to, co robię, jest moją pasją. A po prostu to, że w tej chwili tak wyglądam, <laughs> to mnie po prostu doprowadza do szewskiej pasji.
Pani Bożenna stworzyła Nadbużański Uniwersytet Ludowy, w którym odtwarzany jest zapomniany rodzaj tkactwa – perebor.
Świetnie Ania robi. Właśnie nie, nie, widzisz, jak nie naciągasz, tak nie przeciąga się mocno, tylko bardzo, nie, nie, luźno, to wtedy jest ta krajka i ten brzeg jest luźny.
Mhm.
Działalność uniwersytetu została już doceniona, co oczywiście cieszy, ale i wiąże się z potrzebą spotkań z wieloma osobami. Szkoda tylko, że ze względu na stan uzębienia pani Bożenna nie może czuć się swobodnie podczas rozmowy.
Ten wzór, który jest wyjątkowym, wpisaliśmy na Krajową Listę Niematerialnego Dziedzictwa Kulturowego Polski. Jest to piękne, bo my jesteśmy z tą swoją umiejętnością obok szopkarzy krakowskich, obok lajkonika, obok ludwisarzy polskich, sokolników.
Mama jest taką osobą, która zawsze była towarzyska. Śmiała się, dowcipkowała, e, lubiła towarzystwo innych, a w tym momencie e, zaczęła się wycofywać, izolować.
Pani Bożenna zwlekała z decyzją o odzyskaniu pięknego uśmiechu, bo jako bardzo zajęta osoba obawiała się, że takie leczenie pochłonie zbyt wiele czasu. Przyszedł jednak moment, w którym mówienie z ręką przy ustach stało się nie do zniesienia. Pani Bożenna pełna obaw i nadziei przyjechała do Warszawy, by udać się na konsultację w klinice stomatologicznej. Czy rzeczywiście będzie musiała długo czekać na nowy garnitur zębów? Przekonajmy się.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani Bożenko, serdecznie witamy. Można usiąść.
Dziękuję.
Jak samopoczucie przed zabiegiem?
O, ze w stresie wielkim.
Na uspokojenie nerwów najlepiej wygodnie się rozsiąść i napić się ulubionej herbaty.
Bardzo miło, przyjemnie w tej klinice, miła atmosfera. Mam nadzieję, że i pani doktor będzie bardzo miła. Och, i żywe kwiaty, pięknie, pięknie.
Pięknie i miło, czyli udało się dobrze zacząć. Ciekawe, czy to samo pani Bożenna będzie mówić, jak już usiądzie w fotelu stomatologicznym. Ale najpierw dowiedzmy się, jaki rodzaj leczenia zaproponuje jej specjalistka.
Dzień dobry, pani Bożeno.
Dzień dobry pani.
Zapraszam do gabinetu.
Po krótkiej wymianie uprzejmości pani Bożenna przechodzi do meritum.
Chciałabym szybko I porządnie zrobić sobie raz na zawsze uzębienie, bez żadnych elementów tam sztucznego podniebienia czy szyn, co też sprawia nieprzyjemne mm, odruchy wymiotne u mnie.
Mhm. Czyli rozumiem, zależy Pani na tym, na czymś, co będzie po prostu na stałe zamontowane w jamie ustnej i nie będzie musiała Pani tego wyciągać, nie będzie nic na podniebieniu.
Tak.
Powiedzmy tak jak naturalne zęby, tak?
Tak, bardzo mi na tym zależałoby i żeby to zrobić to w, w miarę szybko.
Co oznacza szybko wstawić zęby? Miesiąc? A może tylko tydzień?
To jest taka możliwość wykonania takiego zabiegu, który będzie można wykonać w jednym dniu i po tym zabiegu wyjdzie Pani już w pełnym uzębieniu.
O Bóg, dzięki. <laughs> Jak jest taka możliwość, to bardzo chciałabym skorzystać.
To myślę, że spróbujemy, tylko najpierw zaprosimy Panią na badania.
Dziękuję.
Pani Bożenna poddała się wszelkim koniecznym badaniom. Czas na wielką chwilę. Pacjentka za moment przekona się, czy rzeczywiście uda jej się odzyskać piękny uśmiech zaledwie w jeden dzień.
Pani Bożeno, mam Pani badania. Wychodzi na to, że jak najbardziej możemy zaproponować Pani takie rozwiązania, o które Pani chodziło.
No super.
Zabieg będzie wykonywał doktor chirurg z Portugalii.
Doktor Nuno Rebordao to znakomity chirurg-implantolog, który jest zaufanym współpracownikiem doktora Paolo Malo, czyli twórcy metody All on Four.
All on four allow us to just with four implants,
Używamy czterech implantów i montujemy na nich dwa mosty, jeden na górze, drugi na dole.
just four implants, four implants, we put two bridges in this case, upper and lower, and the patient got their smile and new life.
Nasza pacjentka otrzyma nowy uśmiech i nowe życie. To zachęcająca wizja. Wygląda na to, że pani Bożenna też jest już przekonana do zabiegu All on Four.
Czy jest coś, czego się Pani obawia? Czy jest na przykład coś, o co chciałaby Pani jeszcze zapytać?
Yy, no jak zawsze przy zębach ból. Czy, czy, czy to będzie długo trwało, jak, jak długo to będzie wszystko bolało.
Jak najbardziej sytuacje bólowe w gabinecie są spotykane, natomiast tutaj będzie zabieg przeprowadzony w znieczuleniu miejscowym, więc podczas zabiegu nie będzie Pani nic czuła.
Dziękuję, pani doktor, to róbmy.
No to róbmy. W takim razie z panią Bożenną ponownie zobaczymy się w dniu zabiegu. Zostawić ich na chwilę i proszę bardzo. A co jeśli on ma popsute zęby?
Ale jak to? Przecież nie śmierdzi mu z ust.
Czy można się zarazić próchnicą przez całowanie? Oczywiście, że można. Próchnica to są bakterie, czyli bakterie możemy przenieść wraz z śliną na partnera, więc aby temu zapobiec, warto dbać o wizyty kontrolne, żeby mieć pewność, że tej próchnicy nie ma. To samo dotyczy dziecięcych smoczków. Kiedy będziemy je oblizywać, możemy wraz z tą śliną przenieść bakterie znajdujące się w naszej jamie ustnej do ust dziecka.
Ej, ale ja przecież nie mam próchnicy.
Skąd taka pewność?
Bo widać?
Próchnica rozwija się najczęściej w miejscach trudno dostępnych, które są niedostępne dla naszego oka i często możemy ją przegapić, więc dlatego ważne są te wizyty kontrolne, aby lekarz stomatolog mógł stwierdzić, czy jesteśmy wolni od próchnicy, czy nie. Radzę więc uważać, z kim się całujemy.
Wracamy do pani Bożenny, która jest już gotowa na zabieg. Wszystko wskazuje więc na to, że po raz ostatni widzimy braki w uzębieniu naszej bohaterki. Po podaniu znieczulenia lekarze zaczynają pracę. Dzień zabiegu podzielony jest na dwie części, chirurgiczną i protetyczną. Część chirurgiczna polega na umieszczeniu w kości szczęki zwykle czterech tytanowych implantów, do których przykręcane są specjalnie zaprojektowane łączniki. Część protetyczna zabiegu polega na przymocowaniu do łączników przygotowanych wcześniej mostów. Pomiędzy częścią chirurgiczną a protetyczną pani Bożenna mogła odpocząć w specjalnie do tego zaprojektowanym pokoju relaksu przylegającym do gabinetu zabiegowego. Troskliwy zespół medyczny przygotował dla niej miłą i dającą ulgę niespodziankę. Czas na solidną porcję lodów. Chwila relaksu była pani Bożennie bardzo potrzebna. Teraz zostało już tylko zamocować mosty. Skoro wszystko gotowe, sprawdźmy, jak wygląda uśmiech pani Bożenny po metamorfozie. W klinice stomatologicznej czeka już na nią podekscytowana córka Paulina.
Na pewno będzie wyglądać przepięknie.
Przekonajmy się.
Super, co za zmiana.
Dzięki.
Wyglądasz rewelacyjnie.
Teraz to nie ja. Czuję się lekka, otwarta, chce mi się wychodzić do przyjaciół, spotykać z ludźmi, a przede wszystkim no, niesamowicie mnie to pomaga w mojej pracy zawodowej.
Nie mogę się napatrzeć na mamę. Przemiana jest spektakularna. Naprawdę mama wygląda cudownie.
Pani Bożenno, a czy rzeczywiście nie bolało? A może lekarze tylko zachęcają pacjentów wizją bezbolesnego zabiegu?
To był dla mnie szok, bo tak psychicznie nastawiałam się na ból. Okazało się, że w trakcie i po, właściwie to już trzeciego dnia, czwartego, nie brałam żadnych tabletek przeciwbólowych.
Pacjentka jeszcze nie mówi idealnie wyraźnie, ale to tylko drobna niedogodność, która zniknie za kilka dni. Najważniejsze, że pani Bożenna nie musi już zasłaniać ust ręką. Teraz pewna siebie, może bez kompleksów stawić czoła nowym wyzwaniom.
Muszę powiedzieć, że teraz z tymi zębami czuję się pewnie, Bo to jest bardzo istotne w tym, co robię. Mogę w tej chwili spotykać się z ludźmi, przedstawiać swoje koncepcje prac przygotowawczych do złożenia swojego wniosku do UNESCO.
A zatem życzymy powodzenia i czekamy na wpisanie Pereboru na listę niematerialnego dziedzictwa kulturowego UNESCO. Tak działa Siła Uśmiechu. Na program Siła Uśmiechu zaprosił sponsor Klinika Stomatologiczna Corten Dental Elite.